Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i o, znowu nie ma microprobkami, znowu nie ma microprobkami. Wiem, że wysyłaliście te śmierdzieli jeszcze zanim wrzuciłem swój filmik Tips and Tricks, ale co tam. I zapomniałem, co powiedziałem. W każdym razie to jest kolejny odcinek serii Puściłem z wietrzem śmierdziela. Zmierzą się w nim Chudy, który jest w sumie stałym gościem tutaj. Tym razem z teamu Bosses, Bosses, like boss, więc coś czuję, że to on będzie tym e, puszczającym śmierdziela, ale w sumie to nie pamiętam, co było w mailu w opisie, więc to może być albo jego zwietrzenie śmierdziela, albo puszczenie, więc w każdym razie wszystko jeszcze jest przed nami, a jego przeciwnikiem jest też protoss Snow Leopard. E, right. Dobra, i dawno tego nie robiłem, więc panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, gimnazjaliści, gimnazjalistki, podstawówkowicze i tak dalej, i tak dalej. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Um, to jest dla mnie bardzo ważne i przyjemne, jeśli, jeśli, jeśli jesteście stałymi subskrybentami. Um, więc kliknijcie subskrybuj i bądźcie szczęśliwi. No, generalnie w każdym razie klikajcie, subskrybujcie, bo będę wtedy ja szczęśliwszy. O, to jest właśnie to, co chciałem powiedzieć. Um, nie wiem, gdzie jest śmierdziel, cały czas mamy standardowe otwarcie gate przy trzynastu, mamy asymilator, mamy identyczne jak na razie otwarcia. Troszeczkę wcześniej zaczęty Cybercore u jednego z graczy, probki, Zelot został pominięty, Stalker za to jest budowany, Stargate, o, mamy Stargate'a. O, dobra, to już wiemy, co za śmierdziel, to jest proxy Stargate. E, dwa razy gaz, okej. Okay. Chudy, chudy, chudy. Uuu, i tu też jest Stargate. Wiecie co? To nie jest y, informacja na śmierdziela, ale jeśli dwóch protosów idzie w ten sam build, to znaczy idzie w Stargate'a, jeden zacznie od Oracle, a drugi zacznie od Feniksa, to ten od Feniksa ma bardzo dużą przewagę na początku, bo Oracle niemal natychmiast jest niszczone przez Feniksa. Oracle jest jednostką lekką i ona ma tyle punktów zdrowia, życia, co, co po prostu kot napłakał. Więc gdyby jeden z tych graczy poszedł w Feniksa, to miałby dużą przewagę, ale żaden nie poszedł w Feniksa i jest tu Oracle, jeden Oracle, one Oracle, two Oracle, three Oracle i też drugi Oracle, ale supply block, uuu, już nie supply block. No i cóż, któż będzie bardziej efektywny w tym harasie oraklowym? Dwa orakle. Jeszcze trzeci Oracle, o mój Boże! Aha, dwa razy Oracle plus Void Ray. Tu nie ma żadnych, żadnych jednostek do obrony tego orakla, żadnych, są trzy zeloty. Uuu, a to się może bardzo szybko skończyć. Trzy Oracle przeciwko dwa Stalkery i co tam było? Dwa Oracle przeciwko same probki. Um, <laughs> spójrzmy na to, jak fajnie spada liczba zabitych. Znaczy rośnie liczba zabitych oczywiście, przepraszam. Uuu, tu były co? Ewakuowane probki? Tak, ewakuowane probki. I mamy w tej chwili dwadzieścia dziewięć zabitych przez Chudego przeciwko dziewięciu zabitym przez Leoparda.
Uh, right. I jest Void Ray u, u Leoparda, co jest troszkę niedobrą sytuacją dla Chudego, ale okej. Um, no i cóż, i wychodzi, Leopard wychodzi z trzema zelotami i jednym Void Rayem, podczas gdy Chudy wychodzi z trzema zelotami, czterema zelotami i dwoma stalkerami i się idealnie mijają po prostu, dosłownie idealnie się mijają. E, tyle tylko, że Chudy ma przewagę, ma przewagę pod tym względem, że A, ma trochę więcej probek, B, ma tutaj budynki, oj, ma tutaj też Robo Facility i Mortala, hmm, okej. Interesujące. I jeden Void Ray, i jeszcze jeden Oracle, i Zeloty, i Probe, który jest na Move Command chyba, albo po prostu nie wiem co. Ech. Dobra, Chudy wchodzi do bazy przeciwnika. Mam Oracle, które mają sporo energii, które będą w stanie zupełnie zniszczyć do końca tą linię wydobycia. Tu jest Void Ray, przeciwko któremu Chudy nie może absolutnie nic zrobić. Po prostu akcja dzieje się we wszystkich miejscach naraz. I jest zero probek, proszę państwa! Znaczy jest ta jedna probka, która wybudowała tutaj pylona na mapie dla Leoparda i Void Ray niszczy probki. Aktywował Prismatic Alignment, które zadaje sześć obrażeń więcej na sekundę wszystkim jednostkom opancerzonym, tyle tylko, że probek jest jednostką lekką, więc absolutnie nie robi żadnej różnicy, czy jest aktywowana ta umiejętność, czy nie. I ewakuują się probki i tutaj jest niszczona baza niebieskiego Protossa, tu jest niszczona baza czerwonego Protossa. Czerwony Protoss, jak już mówiłem, ma tutaj jednostki, więc jest bezpieczny, a jeśli wszystkie zostaną... Ble, ma tam budynki, więc jest bezpieczny. Jeśli tutaj wszystkie budynki zostaną zabite, to e, niebieski Protoss zostanie też zabity, ale nie, tu jest pylon, więc no, generalnie wiecie co? <laughs> To jest base race, ale to jest base race, który nie może się skończyć inaczej jak e, zwycięstwem Chudego. Po prostu w tym momencie armia Chudego jest dwa razy większa niż e, armia e, Leoparda, Leoparda, więc <clears throat> no właśnie. Oracle, tu są probki, uuu, to może być bliskie. Void Ray, Void Ray, Void Ray, gdzie są stalka? O, o, jakie lubię mecze, które kończą się przez zniszczenie wszystkich budynków. One się kończą tak, tak znienacka. Człowiek sobie siedzi, ogląda, myśli, że jednostki się jeszcze będą nawalały, a tutaj po prostu się hmm, skończyło się. No, też dobrze. No i tak oto kończy się kolejny śmierdziel. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie kanał i do następnego casta.